A co tutaj wrzucamy? Czyli jest Kronika Beskidzka, jest magazyn ratuszowy, samorządowy, tak, a, widać prezydent.
Samorządowy. Nie, bo potem mówią, że ja to piszę. <laughs>
Czasami jestem pytany, jak ktoś się dowiaduje, no czemu ta widownia nie jest większa? Bo w zasadzie możliwości przyjmowania kibiców będą trzykrotnie większe od tych, których do tej pory mogliśmy przejmować. Do tej pory tak maksymalnie dwieście pięćdziesiąt, czasami weszło więcej, ale <laughs> albo wcisnęło się więcej. No tutaj trzeba powiedzieć, że wejdzie trzy razy tyle. Mogłoby być więcej, natomiast różne przemyślenia, które mieliśmy po otrzymaniu projektu, spowodowało, że nastąpiło przearanżowanie go w stronę przede wszystkim z jednej strony musimy mieć halę do rozgrywania meczy na określonym poziomie, ale przede wszystkim jest to miejsce sportowej pracy dla naszej młodzieży, dla profesjonalistów, dla trenerów.
Nie ma co ukrywać, że dzięki klubowi, którym od lat, któremu od lat przewodzi pan prezes, Bielsko-Biała jest polską stolicą futsalu i to z tego jesteśmy dumni jako samorządowcy, mieszkańcy i to, jak ten klub promuje nasze miasto już na arenach międzynarodowych, to tutaj chylimy czoła i przy każdej możliwej okazji całemu zespołowi na ręce pana prezesa składam gratulacje. I to jest wyświechtany slogan, ale wam się to po prostu należało.
I jeszcze o dwóch rzeczach chciałbym powiedzieć. Pierwsze, że wczoraj była taka sytuacja, że po raz pierwszy otrzymaliśmy środki z Ministerstwa Sportu. Ciągle się martwiliśmy tym, że ten przelew nie przyjdzie. I mówimy, co w tym momencie zrobić? I to było zmartwienie spore. Ja dopiero w godzinach popołudniowych się o tym dowiedziałem, więc mówię, ale się to super wpisało w tą imprezę dzisiejszą. A druga kwestia, cała ta konstrukcja stoi na takich, yy, są słupy i nad tym jest konstrukcja pod dach. I dzisiaj po raz pierwszy, pierwszy element i następne od razu dwa są montowane. Także trzeba uważać, bo coś może spaść na głowę, a to, jak słyszałem, waży ze cztery tony. Ale, ale to naprawdę, ja powiedziałem tak, jak zobaczę te przęsła, to uwierzę, że tą halę wybudujemy. Bo tak myślę, no różnie może być, prawda, z różnych względów, a mówię, jak już to będzie, to wierzę, że po prostu i, i, i wczoraj, i dzisiaj te rzeczy miały po prostu miejsce, więc chciałem to tak bardzo mocno podkreślić. Także dziękuję ślicznie.
Tak jak pana prezesa znam z biznesu, Konsekwencja, e, taki zdrowy upór. Tak samo jest w wypadku tej inwestycji, czego serdecznie gratuluję i, i cieszę się, że mogę być w tym momencie prezydentem miasta, bo to bardzo ważne wydarzenie nie tylko dla klubu, ale bardzo wydarzenie dla miasta i inwestycja ważna dla miasta, bo przecież jak znam klub, jak znam pana prezesa, który w różnych obszarach, w różnych, z innymi klub, klubami współpracuje, na pewno jasno można stwierdzić, że ten obiekt będzie służył miastu.